Dzień dobry, nazywam się Patryk Turlik. Znajdujemy się w siedzibie kancelarii. W związku z przeprowadzoną akcją Listy do Świętego Mikołaja, inicjatorem akcji, pomysłodawcą tej akcji był mój pracownik, pani Roxana Ciesielczyk. Zaproponowała, że może w tym roku przeprowadzimy akcję pomocy dla Domu Pomocy Społecznej w Tomaszowie Mazowieckim. Skontaktowałem się z panią dyrektor, panią Anią Pawlak, którego z tego miejsca serdecznie pozdrawiam. Przedstawiłem zarys akcji. Długo nie musieliśmy czekać na odzew. Wpłynęło do nas masę listów do Świętego Mikołaja, a pani Roxana spowodowała, że ludzie dobrej woli zaczęli odpowiadać na te listy. I stąd zgromadziliśmy bardzo wiele takich podstawowych rzeczy, jak kosmetyki, czekolady, środki czystości, dobrą lekturę, wszystko co na święta podopiecznym Domu Pomocy Społecznej w Tomaszowie Mazowieckim z pewnością sprawi dużo radości i dużo przyjemności. I dzisiaj właśnie zawieziemy im to wszystko tak, żeby w ten wigilijny czas trochę osłodzić im chwile, które spędzają jednak w odosobnieniu. Chciałbym zaznaczyć, że pomysłodawcą, realizatorem i inicjatorem tej akcji był mój niezastąpiony pracownik, pani Roxana Ciesielczyk. Również pozdrawiam ją z tego miejsca.
Chęć pomocy, a tak w zasadzie dlaczego nie? Nigdy nie wiemy, co nas czeka w przyszłości, nie znamy jutra, a skoro mogę, to dlaczego mam tego nie zrobić? Myślę, że każdy chyba wychodzi z takiego samego założenia, że jeżeli może, to chce to zrobić.
Ile trwała akcja?
Akcja trwała 2-3 tygodnie, góra. Bo tak szczerze mówiąc, to był pomysł błyskawiczny. Robimy, działamy, telefon, potem Facebook, to wszystko się rozeszło po sieci. No a efekty są takie, jakie pani tutaj widzi, państwo mogą zauważyć.
Czyli za chwilę pakujecie paczki i wieziecie, tak?
Tak, w zasadzie to już wyjeżdżamy, jest 12, tak też umówiliśmy się z panią dyrektor Anną Pawlak, że zawieziemy te paczki. One w tym momencie są znoszone do aut, dlatego też zapraszam, żeby zobaczyć, jak to wygląda, jak nasze chochliki, nie elfy Świętego Mikołaja, tylko chochliki noszą je do busa, a potem będziemy je rozpakowywać w DPS-ie. No to jedziemy.
Proszę Państwa, ja chciałabym bardzo, bardzo serdecznie podziękować za to mnóstwo prezentów. Pani Roxano.
To nie mnie.
Pani, dlatego że pani to zaczęła. Innym nie jestem w stanie, bo nie znam wszystkich ofiarodawców i tych. Proszę Państwa, to, co tutaj widzimy, to przerosło nasze najśmielsze oczekiwania. Myśmy różne prezenty na przestrzeni lat dostawali z różnych okazji, ale takiego Mikołaja nie było w naszym domu nigdy. Ja rozumiem, że pandemia i tak dalej, ale cieszy nas przede wszystkim to, że ludzie z zewnątrz, ludzie, którzy nas nie znają i my ich nie znamy, anonimowi, że rozumieją, że jaką straszną sprawą jest dla starszego, chorego, niepełnosprawnego człowieka zamknięcie, izolacja. Bo my jesteśmy naprawdę w izolacji. To jest prawdziwa izolacja. Pan Heniek nie widział ulicy od marca, prawda?
Tak jest.
Od połowy marca dosłownie są zamknięci. I te paczki to jest no taka namiastka, ja wiem, czy szczęścia, może nawet i poczucie szczęścia, że ktoś o nas myśli tam za tą bramą. Marta, nie płacz. Za to wam bardzo, bardzo dziękujemy. Gdybyście państwo wy tego nie zainicjowali, to myślę, że dostawalibyśmy od kogoś, być może przypadkowego, bo mówi się o tym w telewizji, w radio, ale tak zorganizowana akcja w takim wymiarze wzrusza nas wszystkich, uwierzcie, i będziemy to pamiętać, póki nam pamięć pozwoli.
Powtórzymy za rok.
I będziemy ją... Miejmy nadzieję, że nie w tych okolicznościach.
Nie, nie, ale powtórzymy za rok.
Bardzo, bardzo jestem wdzięczna. Ja jeszcze chciałam wiele rzeczy powiedzieć, ale już nie powiem, bo ja się za chwilę naprawdę wzruszę. A to ciasto, które trzymam, myślę, że jak pani Aniela zobaczy, że to jest dla niej, to będzie miała takie same świeczki w oczach jak my. Bo myślę, że... Bo te listy były pisane spontanicznie. Myśmy tu same podpowiadali, no bo co ja napiszę i co. A pani Anielka napisała ciasto drożdżowe. No bo z czym się dom kojarzy 86-letniej kobiecie? Z zapachem ciasta drożdżowego.
I jak dostanie tę brytwannę, to myślę, że tak jak my wszyscy będzie wzruszona. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, że pomyśleliście o nas. No i tym wszystkim, których znacie, którzy ofiarowali dla nas te wszystkie rzeczy. Jeżeli Państwo możecie, podziękujcie, a my to zrobimy po świętach na pewno, w takiej formie, w jakiej nam się to uda. Jeszcze raz bardzo, bardzo.